Cześć, witajcie kochani, z tej strony Tomek Rymanowski. Tematem dzisiejszego odcinka będzie trening mięśni brzucha. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa bardzo skuteczne ćwiczenia, zdecydowanie skuteczniejsze aniżeli tradycyjne brzuszki. Wykorzystamy sobie w dzisiejszym odcinku taśmę oporową i wykonamy dwa ćwiczenia antyrotacyjne na brzuch. Antyrotację warto wykonywać chociażby dlatego, że oprócz zaangażowania mięśni brzucha w trakcie wykonywania tych ćwiczeń, mocno angażujemy mięśnie przykręgosłupowe, bardzo istotny mięsień wielodzielny, a więc najgłębszą warstwę mięśni przykręgosłupowych, która oprócz wyprostu na wysokości odcinka lędźwiowego kręgosłupa pełni także funkcję rotacji. Mięśnie wielodzielne rotują nasz kręgosłup. Są bardzo istotne, jeśli chcemy zachować kręgosłup w prawidłowej, odpowiedniej, dobrej kondycji. A więc kochani, biorę taśmę oporową, ustawiam ją sobie mniej więcej na wysokości mojej klatki piersiowej. Pierwsze ćwiczenie będzie polegać na tym, abyście ustawili swoje stopy na szerokość bioder, tak złożyli, spletli swoje ręce, tak przytrzymuję taśmę. Teraz przyjmuję taką pozycję rąk splecionych, mam delikatnie zgięte nogi w stawach skokowych i w stawach kolanowych, stopy są ustawione równolegle, skierowane w przód. Już przytrzymanie takiej pozycji wymaga ode mnie, abym zaangażował do pracy mięśnie brzucha. Są to mięśnie skośne, prosty, bardzo istotny poprzeczny brzucha. I teraz na tak ustawiony mój tułów, moje nogi, moje ręce, zaczynam wykonywać taki ruch oddalania i przybliżania do siebie rąk. Dbam o to, aby taśma nie ściągnęła mnie w stronę tego, o co zaczepiam moją taśmę, a więc w stronę tutaj klatki treningowej. Wykonuję taki ruch, jakbym od mostka po linii prostej chciał oddalić taśmę, wytrzymać w tej pozycji i znowu wrócić. Zobaczcie, tutaj robi się trochę większa dźwignia. Gdybym puścił napięcie, gdybym puścił kontrolę z poziomu mięśni brzucha, stałoby się to. A więc doszłoby do rotacji. Jeszcze raz ustawiam się w takiej pozycji, napinam taśmę i zaczynam wykonywać taki ruch. 2, 3. Nie pozwalam na to, by taśma mnie ściągnęła, a więc po linii prostej od mostka prowadzę taśmę. Nie mogę sobie pozwolić na to, że jedno powtórzenie pójdzie tu, wracając do pozycji wyjściowej trochę mnie ściągnie. Tułów jest zabetonowany, wykonuję tylko taki ruch przyciągnięcia i wyciągnięcia rąk Od tułowia. Teraz jak mam mocno napięty brzuch, a uwierzcie mi, że muszę nim mocno zapracować, aby utrzymać moje kończyny górne w takiej pozycji, próbuję przejść do stania na jednej nodze, wracam do pozycji wyjściowej, mogę poprowadzić znowu ruch do klatki piersiowej, znowu oddalić, znowu przejść do stania na jednej nodze. Tak więc możemy zintensyfikować sobie tę pozycję. Wykonam jeszcze kilka powtórzeń. Co jakiś czas możecie dodać właśnie stanie na jednej nodze, by jeszcze bardziej zaangażować mięśnie brzucha. Oczywiście to ćwiczenie wykonujemy na dwie strony. Raz stoisz do klatki treningowej lewą stroną, raz oczywiście ustawię się teraz do Was plecami, raz prawą stroną, aby ten trening był symetryczny, a my przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Kochani, ćwiczenie numer 2. W dalszym ciągu używamy taśmy oporowej. Tak samo zakładamy ją na dłoń. Znowu wykonujemy to ćwiczenie na obie strony. Ręce splecione, nogi ustawione równolegle, kolana delikatnie zgięte. I teraz staram się wykonać rotację, wrócić do pozycji wyjściowej. Rotacja, wracam do pozycji wyjściowej. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Długa dźwignia, czyli ręce w stawach łokciowych są w cudzysłowie zabetonowane. Zobaczcie, jak teraz pracują mięśnie skośne brzucha i mięsień przykręgosłupowy, czyli mięsień wielodzielny. I teraz na tak ustawione ręce mogę znowu zintensyfikować sobie tę pozycję, czyli przejść do zakroku, trzymając tak ręce, wrócić do pozycji wyjściowej. 2. Hop. Zobaczcie, jak muszę pracować mięśniami brzucha, aby moje ręce nie poszły do tej pozycji. 3. Hop. Idę w dół, ciągle napięty brzuch, wracam do pozycji wyjściowej. Wykonam jeszcze kilka rotacji. 2, 3, 4, 5. Ponownie na napięty brzuch dodaję sobie przyklęknięcie i wracam do pozycji wyjściowej. Kochani, wykonajcie kombinację tych dwóch ćwiczeń. Wykonajcie po kilka serii, kilka powtórzeń. Jest to zdecydowanie efektywniejszy trening mięśni brzucha, aniżeli tradycyjne skłony na brzuch. W dzisiejszym filmie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Pozdrawiam Was. Cześć!